Ludzie ludziom robią cuda, gdy się nudzą. Ludzie ludziom, ha, ha, ha. Od A do E, od N do A. Każdy mnie słyszał, każdy już mnie zna. Bliczek, hasło, trzy razy bliczek. Ile razy mogę wypisywać czek? To jest lek na to zło. Ile razy to zło dotykało mnie i co, i co, i jak. Robię dalej tak. Życie, życie, jak zwykle daje znak. Lecę, lecę sobie w kabarecie dalej, nie zatrzymaj się, nie szalej, a ty po, bo, powolutku nalej, powolutku leć. Patrz, co się dzieje, patrz, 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 lata lecą, dni mnie nie cieszą. Lata lecą, patrz, dni mnie nie cieszą. Lata lecą, dni mnie nie cieszą. Widziałem ją, kiedy przechodziła w parku, widziałem ją, kiedy byłem po browarku, widziałem ją w swoim samochodzie, widziałem ją o słońca wschodzie i zachodzie, o słońca wschodzie, widziałem ją. Od A do N, od N do A. Każdy zna. Moja przygoda, moja droga, moja droga wyboista była zawsze, była bardzo, bardzo śliska. Nie nawijam, nie przewijam. Ha! Gony, gony to najlepsze batony. Robimy to jak Pokemony. Zbieramy pokebole, potem kurwa te nastoje. Robimy sobie te batony i ja tam stoję. Kręcę i kręcę, zawijam palety. Strecz, strecz się kurwa nie rozwija niestety. Ety, ety, kabarety idą w koło. Jest wesoło, jest, jest wesoło. Pach, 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 co tu się stało? Paleta wyjebała się prawie na całą. Hale, hale, ja znów coś palę, palę, hale, palę, a.